Ksiądz Wiesław Mielewczyk, diecezja gdańska, pochodzę z Wejherowa, wybieram się do Boliwii.
Siostra Weronika Bednarz ze Zgromadzenia Sióstr Szkolnych de Notre Dame. Pochodzę z Kus i wybieram się do Peru.
Ksiądz Łukasz Chłopek z diecezji rzeszowskiej. Wybieram się do mroźnego Kazachstanu.
Agnieszka Nowak z diecezji bielsko-żywieckiej. Wyjeżdżam na misję do Kamerunu.
Jestem ksiądz Wojtek Rymut. Wybieram się do Republiki Środkowoafrykańskiej, a pochodzę z Mielca z diecezji tarnowskiej.
Katarzyna Sowa z diecezji krakowskiej. Wybieram się do Zambii.
Ksiądz Michał Ulaski, pochodzę z diecezji radomskiej, z samego Radomia i wybieram się na słoneczną Alaskę.
Katarzyna Kępa, pochodzę z diecezji tarnowskiej, wybieram się do Kenii.
Mam na imię Bartłomiej Pałys, jestem palotynem i jak panda wybieram się w stronę wschodniej Azji.
Brat Jacek Brańka, Zgromadzenie Księży Marianów, jadę na Filipiny.
Ksiądz Damian Siwicki, pochodzę z Lubina, jestem misjonarzem Krwi Chrystusa, jadę do Peru.
Jestem ksiądz Grzegorz Pańczyk, pochodzę z diecezji kieleckiej, z pięknej parafii, która nazywa się Wierna Rzeka. Od 10 lat pracuję w Peru, do którego zamierzam jeszcze wrócić. Obecnie w Centrum Formacji Misyjnej przygotowuję się, aby w przyszłości, jeśli Pan Bóg pozwoli, pojechać na misję do Afryki.
Nazywam się Oktawia Karpielska, przyjechałam z archidiecezji gdańskiej. Uczę się języka rosyjskiego i chciałabym bardzo pojechać na Syberię.
Nazywam się Radosław Rutkowski, jestem od 6 lat księdzem diecezji siedleckiej. Aktualnie uczę się języka hiszpańskiego i planuję wyjechać na Kubę.
Nazywam się Karolina Cygan, pochodzę z Krakowa. W archidiecezji krakowskiej katechizowałam od 10 lat. Obecnie przebywam w Centrum Formacji Misyjnej. Przygotowuję się tutaj do wyjazdu do stolicy Zambii, do Lusaki, gdzie również będę katechizować.
Ksiądz Krzysztof Ferenc z Góry Motycznej w diecezji tarnowskiej. Wybieram się do Czadu.
Jeśli chodzi o moją motywację związaną z misjami, to ująłby to w takich trzech punktach. Po pierwsze, jest takie pragnienie, by serca, by dzielić się radością ze spotkania z Jezusem, z tymi, którzy Go jeszcze nie spotkali, albo z tymi, którzy Go jeszcze bardzo mało znają. Po drugie, chęć służenia wszystkim, którzy mają tak bardzo ograniczony dostęp do sakramentów, do Słowa Bożego, bo często właśnie chociażby w Boliwii tygodniami, nawet miesiącami czekają na Eucharystię. A trzecia kwestia to tak naprawdę to jest okazja dla mnie do nawracania się, do tego, by jeszcze bardziej gdzieś zaufać Panu Bogu i po prostu wypełniać Jego wolę. To też się wiąże zawsze z jakimś przełamywaniem swoich lęków, obaw i tak dalej, ale wiem, że to jest dla mnie też po prostu potrzebne i jest to taki dar Pana Boga wobec mnie.
I dodam jeszcze, że dla mnie w ogóle Centrum Formacji Misyjnej to jest w ogóle niesamowite, wyjątkowe miejsce ze względu też na atmosferę, na ludzi, na ten komfort też duchowy, możliwości doświadczenia, spotykania się z misjonarzami. Naprawdę Panu Bogu dziękuję za każdy dzień.
We mnie pragnienie misyjne dojrzewało przez wiele lat, przez prawie 20 lat i zawsze pragnęłam właśnie jechać gdzieś, gdzie jest potrzeba głosić Pana Boga, żyć między ludźmi, którym można pomóc w jakikolwiek sposób, nie tylko głosząc Pana Boga, ale też swoją obecnością ożywiać życie religijne, społeczne. I 2 lata temu siostry z Ameryki Południowej prosiły o pomoc w pracy w przedszkolu, dlatego odczytałam to też jako takie wezwanie Pana Boga w danym momencie, że tam jest teraz największa potrzeba mieszkać, pracować, służyć z tymi ludźmi w Peru, w Limie, w przedszkolu, z najmniejszymi właśnie dziećmi.
Na misję chcę wyjechać po to, aby głosić wszystkim ludziom, chrześcijanom i niechrześcijanom, w tym kazachskim muzułmanom, że wszystkie nasze źródła są w jedynym Bogu, w Bogu Jahwe.
Dla mnie taką naprawdę ważną inspiracją jest pani dr Wanda Błeńska, która poświęciła całe swoje życie osobom chorym na trąd. I jest to dla mnie niesamowite, że ja będę miała także możliwość pracy w leprozorium.
Był taki jeden dzień w moim życiu w Republice Środkowoafrykańskiej, kiedy myślałem, że umrę z głodu. Nie było co jeść. Ja ten głód po chwili zaspokoiłem 3 talerzami zupy. A tam są ludzie, którzy o Bogu słyszą tak rzadko i przyjmują Go tak rzadko, że oni po prostu duchowo umierają. Dlatego z łaski Pana Boga chcę jechać na misję i karmić im tym, co najwspanialsze, czyli ciałem Pana Jezusa.
Misje są bliskie memu sercu od najmłodszych lat. Przyjmuję za swoje słowa świętej Tereski od Dzieciątka Jezus. Są bardzo bliskie memu sercu, że powołaniem jest miłość i tę miłość chcę realizować w Zambii, gdzie będę pracowała z ludźmi chorymi.
Jadę na misję, bo w sercu zawsze miałem pragnienie wyjechania do ludzi, którzy mają trudny dostęp do sakramentów. I 4 lata temu biskup z Alaski wystosował takie zaproszenie. Na modlitwie odczytałem, poprosiłem mojego księdza biskupa i mam pozwolenie i teraz przygotowuję się do takiego wyjazdu.
A jeśli chodzi o moją osobę, to jako już mała dziewczynka w moim sercu rosło pragnienie służby i pomocy drugiemu człowiekowi. Do dzisiejszego dnia starałam się żyć takim życiem. 3 lata temu tak naprawdę Pan Bóg w moim sercu Moje serce poruszył po to, aby zostać misjonarką. Ta decyzja we mnie tak naprawdę dojrzewała przez 3 lata. Nie była to prosta decyzja i łatwa, ponieważ mogę powiedzieć, że moje życie było bardzo takie stabilne, miałam wszystko, wszystko poukładane, więc zostawienie wszystkiego i poświęcenie się całkowicie Panu Bogu było naprawdę czymś niezrozumiałym wśród mojego otoczenia. Dlatego 3 miesiące temu zdecydowałam się na powrót do kraju. Żyłam 19 lat w Stanach. Wróciłam, rozpoczęłam formację po to, aby obumrzeć własnej osobie, żeby zacząć żyć dla drugiego człowieka, idąc za Jezusem i zostawiając to wszystko w Jego ręce.
Myślę, że taką moją motywacją czuję, że jest powołanie właśnie Pana Jezusa do wyjazdu na misję, aby właśnie głosić Jego Słowo Boże, aby właśnie wśród tych wszystkich ludzi, do których zostanę posłany, celebrować sakramenty. Też jako pallotyn chciałbym dać i chcę dać świadectwo wspólnoty wiary, ale także być wrażliwym na pomoc, na potrzeby biednym, na różne właśnie braki w danym społeczeństwie, aby tym, co mam, móc się pomóc, móc się podzielić, wspomóc innych ludzi.
W moim zgromadzeniu dużo mówi się o odpowiedzi na wołanie krwi Chrystusa, która jest obecna w różnych miejscach na ziemi i chodzi o to, aby usłyszeć to wołanie. I w ostatnich latach rozeznaję, że Jezus woła mnie i chce, abym posługiwał właśnie w tym miejscu w Ameryce Południowej, aby też móc odpowiadać na potrzeby tych ludzi, ale że w ten sposób też On chce zatroszczyć się o mnie samego i w tym też widzę piękno Kościoła, który jest różnorodny, który jest otwarty na wszystkich ludzi.